idzie, że coś jest nie tak. I nie będziemy musieli się później przed nimi tłumaczyć, bo to nie jest fajne uczucie, jak właśnie musisz później tłumaczyć. Nie musisz, ale zazwyczaj się tłumaczysz. Ja się tłumaczę innym osobom z tego, dlaczego już czegoś nie robię. Albo że czegoś nie robię, ale ja automatycznie mam w sobie w ogóle tę potrzebę, żeby powiedzieć, dlaczego tego nie robię. A może, ej, dla mnie to będzie super nauka, że może nauczmy się mówić, że nie. Albo jak tam, namalowałaś jakiś nowy obraz? Nie. I koniec. Ej, to by było w sumie całkiem spoko. Nie? Jak sądzicie? Jak tam twój angielski? Chodzisz dalej na lekcje? Nie. Ej, macie też tak, że jak odpowiadacie w ogóle komuś na jakieś takie pytanie, to od razu musicie je rozwinąć. Ja zawsze tak mam. Po prostu odpowiedzenie komuś tak lub nie, to jest absolutnie niemożliwe. Chociaż właśnie chciałabym to zmienić i stanie się to kiedyś możliwe. Na pewno, bo chciałabym być bardziej pod tym względem dystyngowana i <laughs> nie wiem, to chyba było złe określenie, ale powiedzieć nie. Albo tak, oczywiście, owszem. <laughs> No, bo czasem mniej znaczy więcej. Najważniejsze w takich sytuacjach jest to, żebyśmy my czuli się z tym dobrze. Bo jeżeli ktoś zadaje nam takie pytanie i my czujemy się z tym źle, to znaczy, że to oznacza, że coś jest nie tak, że my się nie czujemy z tym dobrze. A jeżeli my nie czujemy się z tym dobrze, to może coś zaniedbaliśmy po prostu i może czas się temu przyjrzeć. I tyle. Dobra, czyli zróbmy takie małe podsumowanie tego wszystkiego. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo ja nawet nie pamiętam dokładnie, w jakim ja porządku to mówiłam. To chyba nie miało żadnego porządku. Błagam, wybaczcie mi na początku, że będę taka chaotyczna i będę skakać z tematu na temat. Bardzo chciałabym się nauczyć w ogóle retoryki, przemawiania w piękny sposób. Natomiast właśnie ta chaotyczność tutaj się zawsze wkrada, strasznie mnie to wkurza, chociaż z drugiej strony lubię to też w sobie, że to wszystko jest takie trochę pomieszane i poplątane. Nie? Nie wiem. Nie mówcie mi, jeżeli uważacie, że nie. <laughs> Ja nie lubię, jak ktoś mi mówi tak. <laughs> No, jak nie prosimy, to nie mówcie komuś, że coś jest nie tak, jak ten ktoś cię nie prosi. No chyba, że idzie w ogóle z przyczepionym papierem toaletowym do buta. Wtedy spoko. <laughs> Ale tak nie, bez sensu. Dobra, a więc podsumujmy ten nasz dzisiejszy temat. Bliżej nieokreślony o nazwie niewiadomej. Właściwie, bo ja wciąż nie wiem, jak <laughs> mogłabym to nazwać. Ale z tego naszego dzisiejszego odcinka wyszło nam tyle, że możemy albo po prostu powiedzieć tak lub nie, Czyli na przykład zajmuję się tym dalej albo nie zajmuję się tym dalej. Jak zajmuję się, to nieważne, bo to w ogóle spoko. Ale jak się nie zajmuję, można powiedzieć po prostu nie. W ogóle druga rzecz, która wynika z dzisiejszej rozmowy, właściwie monologu mojego, chaotycznego, to jest taka rzecz, że może po prostu nie mówmy wszystkim dookoła, czym się aktualnie zajmujemy, jeżeli jeszcze tego do końca nie robimy, albo nawet jeżeli to robimy, jesteśmy w to na maksa wkręceni. Może nie mówmy o tym wszędzie, bo później każdy będzie się nas o to pytał, jeżeli nam to przeszkadza. Jeżeli nam to nie przeszkadza i mamy to gdzieś, spoko. Natomiast jeżeli jesteśmy jakoś wewnętrznie mocno wrażliwi na takie rzeczy, to może będzie po prostu lepiej dla nas, jeżeli nie będziemy nikogo o tym informować. Zrozummy też takie osoby, które zadają te pytania. Ja wiem, że te osoby, które mi zadają te pytania, nie chcą dla mnie źle. Nie pytają się ze złośliwością, tylko pytają się z taką prawdziwą ciekawością, bo chcą naprawdę się dowiedzieć, bo chcą pokazać, że im zależy. I to jest słodkie, ale to jest straszne, ja się z tym fatalnie czuję z takimi pytaniami. Więc kolejna rzecz to to, że nie pytajmy się o to. Jeżeli widzimy się z kimś naprawdę rzadko, to nie pytajmy się o to. Jak już ta osoba nam raz powiedziała, że coś jej nie wyszło w tym temacie, to już jest w ogóle bez sensu. Nie tupmy kogoś, nie wkręcajmy go w ziemię, bez sensu, bo naprawdę tak czasem takie osoby mogą się poczuć. Ja czasem się tak troszkę czuję, może nie aż tak bardzo, ale jednak jest coś takiego, to jest takie poczucie porażki. Poczucie porażki! Dobra, teraz to... <laughs> Serio, jak powiedziałam, to rozłożyłam aż ręce. <laughs> Przez cały odcinek tego szukałam. Poczucie porażki. To jest to poczucie porażki, wewnętrzne poczucie porażki. A kolejna rzecz, może zastanówmy się nad tym i spróbujmy to przepracować, bo serio, nie zawsze trzeba czuć, że to, że przestaliśmy coś robić, to jest coś złego. Serio, nie musimy robić wszystkiego naraz. Nie wszystko musi nam sprawiać przyjemność. Bo może nie są po prostu dla nas, bo może wolimy poświęcić ten czas, który przeznaczyliśmy na coś zupełnie innego, co nas rozwinie w jakiejś innej sferze w ogóle. A tam zrobiliśmy już tyle, ile trzeba, a jeżeli nie, to zawsze możemy do tego wrócić. Bądźmy wyrozumiali, ale przy okazji też nie bądźmy jedną z takich osób. Pomyślmy, co ta osoba może poczuć, kiedy my się zapytamy o to, a ona tego nie robi. I poczuje tą porażkę w sobie. Ja na przykład nie chcę czuć tej porażki, dlatego coraz rzadziej mówię. Zaczęłam na przykład robić ostatnio pewną rzecz i już o niej nie mówię. Bo ja nie chcę, żeby ktoś później się mnie pytał i jak tam ta rzecz. <laughs> I jak o tej rzeczy usłyszą gdzieś kiedyś przypadkiem czy coś, to spoko. Ale ja nie chcę sama mówić, bo ja nie chcę później sama przed sobą czuć się źle. No i to właściwie tyle. Powiedzcie mi koniecznie, koniecznie, czy macie tak samo, <laughs> jeżeli chodzi o ten temat, bo jestem bardzo ciekawa, bo tak jak mówiłam, ja właściwie nie słyszałam kompletnie, żeby ktoś o tym mówił.
A jak ktoś mówił o tym i znacie jakieś fajne materiały, to podeślijcie mi koniecznie, bo ja na maksa chętnie poczytam na ten temat albo posłucham sobie czegoś. Mnie to bardzo nurtuje, teraz będę zwracać na to uwagę i sorry, jeżeli wy nie zwracaliście na to uwagę, a ja wam teraz to <laughs> uświadomiłam. I teraz za każdym razem, jak będziecie z kimś rozmawiać i ktoś was zapyta o to, czy wciąż chodzicie codziennie na spacer, przynajmniej półgodzinny, bo mówiliście, że to jest taka wasza świetna rutyna, a wy już tego nie robicie, poczujecie wtedy wewnętrzną porażkę. Jeżeli do tej pory tak nie było, to przepraszam was za to. No ale pamiętajcie, że życie w świadomości jest super. Warto być świadomym. Natomiast, no i tak sorry. Dobra, kończymy ten drugi odcinek. Nie pytam was, czy dalej coś robicie. Wy nie pytajcie się mnie. I <laughs> mam nadzieję, że usłyszymy się w następnym odcinku podcastu. Pa!